Odkurzałem sobie mieszkanie i zazwyczaj kiedy robię takie rzeczy, to słucham sobie na słuchawkach rosyjskiego YouTube'a i tym razem po tym jak się skończyło jakieś aktualne wideo, YouTube podrzucił mi stary wywiad Dmitrija Gordona z Borysem Niemcowym, czyli mm, byłym ministrem, później opozycjonistą, ofiarą reżimu Władimira Putina. Ten człowiek został zastrzelony na moście pod Kremlem nocą. Do dziś nie udało się znaleźć ludzi, którzy to morderstwo zamówili. Znaleziono tylko wykonawców. To byli Czeczeni. Przynajmniej jeden z nich należał do czeczeńskich oddziałów tak zwanej Rosgwardii. I ten człowiek w roku dwa tysiące ósmym, Borys Niemcow, opowiadał między innymi o Borysie Jelcynie, swoim pracodawcy. Borys Niemcow przez pewną chwilę posiadał taki nieformalny status potencjalnego następcy Borysa Jelcyna i sam Jelcyn tak do pewnego stopnia na Niemcowa patrzył. I Gordon wypytywał Niemcowa o różne rzeczy związane z Jelcynem. On tu opowiadał różne anegdoty, ale powiedział jedną bardzo ciekawą rzecz w kontekście także dzisiejszych wydarzeń. Wielu z nas myśli o dzisiejszym prezydencie Rosji jako o pewnym kontynuatorze wcześniejszej polityki. Faktycznie Borys Jelcyn postawił na Putina, sam go wciągnął na ten najwyższy szczyt władzy. W dużej mierze zrobiło to jego otoczenie, ale Jelcyn formalnie to właśnie on to ostatecznie zrobił i symbolicznie także on to firmował swoją twarzą. Dodatkowo my często wpadamy w pułapkę, którą sam Putin i jego specjaliści od propagandy ludziom wmawiają. Pro-, ta propaganda głosi, że nie ma nikogo oprócz Putina, który mógłby stanąć na czele tego państwa, a nawet jeśli ktoś taki jest, to będzie albo taki sam, albo jeszcze gorszy. I tu w tym wywiadzie mogliśmy usłyszeć o trzech rzeczach, w które wierzył Borys Jelcyn. Niemcow, który blisko z nim współpracował, opowiadał także rzeczy negatywne o różnych blaskach i cieniach tej współpracy, ale mówił, że w te trzy rzeczy Borys Jelcyn wierzył święcie i do końca. Te trzy rzeczy brzmiały tak. Wolność jest lepsza niż komunizm, I tu możemy to oczywiście rozumieć trochę szerzej, bo komunizm był jakąś ideologią, ale był po prostu państwowością totalitarną, zamordystyczną, brakiem tej wolności. Zresztą w tym ujęciu wolność lepsza niż komunizm. Widzimy, że komunizm jest tutaj po prostu brakiem wolności. Za czasów Borysa Jelcyna faktycznie chociażby, choć to był człowiek, który potrafił się obrazić, potrafił być krnąbrny, potrafił być do pewnego stopnia mściwy, ale nigdy w tej mściwości nie posuwał się za daleko i pozwalał na przykład na to, żeby media, urzędnicy, jego własni urzędnicy w jego rządzie, w administracji państwowej go krytykowali, przy czym momentami w sposób bardzo ostry. Druga rzecz, w którą święcie miał wierzyć Borys Jelcyn, było to, że własność prywatna jest lepsza od biurokracji. Oczywiście lepsza nie znaczy idealna i ten kapitalistyczny układ nie jest perfekcyjny. Myślę, że on także w to wierzył, że nie jest on idealny, ale jest lepszy. Przy czym tutaj Niemcow także opowiadał o tym, że Jelcyn i ówczesna w ogóle administracja rosyjska nie rozumiała kapitalizmu, nie wiedziała, jak to ma działać, nie bardzo rozumieli, że są różne też rodzaje demokracji, style demokracji i style kapitalizmu, bardziej europejski, bardziej amerykański, że oni się w tym wszystkim mimo dobrych chęci nie odnajdywali. I trzecia rzecz, w którą miał według Niemcowa wierzyć Jelcyn święcie, była taka, że Rosja jest częścią świata, niemożliwą do wyrwania mu. Mam wrażenie, że dzisiaj, po dwudziestu dwóch latach rządów Władimira Putina, możemy nie mieć świadomości, że kiedyś istniał w Rosji silny, bardzo silny polityk, który kierował się takimi trzema przekonaniami, który miał trzy tak głęboko zakorzenione w sobie mm, wierzenia, dogmaty. Oczywiście mówię o tym w pewnym konkretnym kontekście. Kontekst jest taki, że to oczywiście było już ponad dwadzieścia lat temu. To było do pewnego stopnia, możemy powiedzieć, że dawno, ale z drugiej strony to było tylko jednego władcę Rosji temu. To nie jest tak wiele. Tam się zmieniło przez te dwadzieścia dwa lata bardzo dużo, ale przypomnijmy, że ten człowiek, który wierzył w wolność, własność prywatną i kontakty ze światem, był człowiekiem, który całe swoje życie przeżył w kraju, który nigdy takich wolności nie doświadczył i który przez dziesięciolecia Istniał w warunkach władzy totalitarnej i w dużej mierze izolacji. Obecna Rosja jest dużo mniej wyizolowana i totalitarna mimo wszystko niż Rosja czasów radzieckich jeszcze wciąż i to daje pewnego rodzaju wiarę w to, że kolejny Jelcyn może się pojawić. Oczywiście może się pojawić także kolejny Putin albo ktoś gorszy od Putina, wszystko jest możliwe, ale chciałem się z Państwem podzielić po prostu taką nadzieją. Dziękuję pięknie za uwagę i zobaczymy się niedługo.